Cześć, nazywam się Kaja Klimek i serdecznie witam Was na festiwalu Młode Horyzonty. Jestem Waszą przewodniczką, z czego bardzo się cieszę, po konkursie filmowych odkryć, a my dzisiaj spotkamy kolejną rezolutną dziewczynkę. E, dziewczynkę, która już właściwie wkracza w taki wiek dojrzewania, która odkrywa świat wokół siebie, ale przede wszystkim jest to dziewczynka, która ma przed sobą wakacje. A wakacje to bardzo ciekawy czas. To z jednej strony czas, w którym można trochę się nudzić, to czas, kiedy można gdzieś wyjechać i odkryć coś nowego, ale to też czas dynamicznych zmian. Ja pamiętam ze swoich wakacji, że czasami z nich wracałam i chciałam założyć buty, które bardzo lubiłam i były już na mnie za ciasne. Albo okazywała się, okazywało się, że nie mogę się zapiąć w tej sukience. To wszystko się działo, kiedy byłam nastolatką, więc to też jest taki czas, kiedy dużo się zmienia w naszym życiu, w naszym ciele, w naszym umyśle i właśnie tak będzie z Jonją. W życiu Joni też następują zmiany, że tak powiem, zewnętrzne. Jej dom, jej rodzina się zmieniają, jej mama jest w nowej sytuacji, ona musi się do tego wszystkiego przyzwyczaić. I co wybiera? Wybiera ucieczkę. Ucieka na wakacje ze swoim najlepszym kolegą, którego zresztą poznajemy w pierwszej scenie, i chce się od tego wszystkiego oderwać. A tam zaczyna odkrywać kolejne trudne sprawy związane z jej życiem. Więc nie są to najłatwiejsze wakacje w jej życiu, to na pewno, ale świetna aktorka, która zostaje obsadzona tutaj w roli Joni, pokazuje nam w każdej scenie, jak wiele dzieje się w jej głowie, jak wiele dzieje się w jej sercu. Ja się, mimo tego, że właściwie jestem o wiele, o wiele starsza od tej bohaterki, mogę zidentyfikować z tą sytuacją, z tym, że w moim życiu pojawia się nowa osoba. Ja nie wiem, czy ją lubię, czy ją może kocham, jakie emocje tutaj są, są z tym wszystkim związane. To jest niesamowicie poruszające w tym filmie. No a poza tym właśnie jest to też opowieść o przyjaźni. O przyjaźni, która zostaje wystawiona na trudną próbę, bo kiedy pojawia się kłamstwo, no to później musi pojawić się przyznanie się do winy, przeprosiny i opowieść o tym, czym jest prawda. Gdy mowa o tej historii, też warto zwrócić uwagę, że na samym początku filmu i na końcu mamy dwie bardzo podobne sceny. Mamy Jonię, jej przyjaciela, rowery. No i teraz rodzi się pytanie, i to jest pytanie dla Was. Czy to, że na początku i na końcu mamy prawie identyczne sceny, sprawia, że nic się w życiu tej bohaterki nie zmieniło? Spróbujcie sobie na to pytanie odpowiedzieć. Ja podsunę tylko trop. Wydaje mi się, że zmieniło się wszystko. Bawcie się dobrze na tym filmie, a ja serdecznie zapraszam Was na kolejne filmy w ramach konkursu filmowych odkryć i do zobaczenia w kinach na festiwalu Młode Horyzonty.